Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w ten piękny, wiosenny, dość już ciepły poranek, kochani. Chcę zaproponować Wam film, który być może będzie jakimś zaczynem do rozmów o perfumach, o ich charakterze, bo tak naprawdę myślę, że świat perfum tak bardzo się rozwinął, poszedł w tak wielu kierunkach, że trudno już właściwie mówić o nutach, ale bardziej właśnie o charakterze zapachu. Czyli są prowokujące, czy są dyskretne, bo pozwolę sobie cytować mądrzejszych ode mnie, na przykład Alberto Morillasa, który mówi, że perfumy owocowe dla Yves Saint Laurent to nie jest to samo, co perfumy owocowe dla Tommy'ego Hilfigera. To jest perfumiarz, który pracuje dla bardzo wielu marek. W związku z tym kategoria owocowa już nic nie mówi, można powiedzieć. Co innego będzie, czym innym będzie właśnie w jakiejś marce nobliwej, a czym innym w marce młodzieżowej. Myślę, że można mówić o perfumach, o ich charakterze, używając przymiotników, ale takich, w których jest jakaś treść, bo czasami ktoś powie, że jest ładny albo zmysłowy, to trochę za mało, to trzeba jeszcze czymś wzbogacić, więc powiem Wam, że ostatnio zwróciłam uwagę, że bywają perfumy, które mają swój język. Właśnie ta kwestia już mnie od dawna frapuje. Planowałam napisać nawet książkę na ten temat, ale miałam takie przygody z piratami, totalnie straciłam wenę zaraz po wydaniu leksykonu, więc wybaczcie, ale ciągle o tym temacie myślę, to gdzieś tam sobie w głowie układam. Oczywiście na razie kompletuję tą publikację. Słuchajcie, muszę zrobić przerwę, bo tu ptaszki zaczynają fruwać, a ja mam koty w ogrodzie. Ptaszki fruwają nisko nad ziemią, bo mam tu taką miskę z jedzeniem, a ptaki są w okresie rozrodu, więc no koty mogłyby te ptaszki zjeść po prostu, pewnie głodne są. No ciekawa rzecz właśnie przed chwilą, no chyba takie głodne, zaniosę im do tyłu jedzenie. W każdym razie wracając do tych perfum, perfumy mają swój język, bezdyskusyjnie bywają perfumy bardzo dyskretne, bywają romantyczne, ale myślę, że też, że bywają perfumy, które krzyczą. I czasem jest takie wrażenie, ten temat niejako urodził się po filmie o tym, gdzie bardzo dużo mówiliście o tym, że są perfumy, od których boli głowa. Tak, bywają takie perfumy, po których boli głowa. Też często miałam takie, powiedzmy, miłości perfumowe, które zaczynały się od bólu głowy. Na przykład. Czy Must Cartiera. I tych perfum nie brakuje. Więc już Wam powiem tak, to, że one krzyczą, to nie jest nic złego, bo dobrze, że mamy w czym wybierać, że są i takie perfumy, i takie. I nie przekreślam, to już na wstępie chciałam zaznaczyć, że podobają mi się wszystkie perfumy, i dyskretne, i te krzyczące. Przede wszystkim preferuję te, które są oryginalne, w których jest jakaś nowa jakość perfumowa. I tych perfum krzyczących jest na rynku całkiem sporo. Myślę, że Dość wyrazistym zapachem, takim przebijającym się przez wszystko jest na przykład klasyk La Vie Est Belle. Tu mam pusty flakonik po którejś z limitowanych edycji. To z kolei chyba król krzyczących perfum, nawet we flakoniku takim chyba limitowanym, jak sądzę. Słabo znam całą markę, bo powiem szczerze, ja naprawdę nie przepadam ani za tym flakonem, ani za tym zapachem. Bardzo przepraszam, że tak wyrażam swoją opinię, niepytana. Chociaż czasem jestem pytana i czasem mi się zarzuca wręcz, że mało mówię, co myślę, więc nie podobał mi się ten bucik, chociaż tak, flakon jest graficznie bez zarzutu. Natomiast, no, obwąchiwanie bucika, prawda? Totalnie absurdalny, szalony pomysł, ale chwycił, ludzie pokochali te perfumy, ludzie po prostu, no to jest hit, to co tu dużo mówić. I w tych perfumach podoba mi się to, że jest krzykliwy flakon i krzykliwy zapach, bo czasem właśnie perfumy posyłają takie sprzeczne sygnały. Myślę, że to jest świadoma praca ludzi odpowiedzialnych za sprzedaż i po prostu produkcję perfum, że po prostu proponują nam w niebieskim flakonie perfum orientalne, co było coś nowego na przykład z Angelem, czy na przykład z tymi perfumami Loulou Cacharela. No w każdym razie moim zdaniem to są perfumy krzyczące. Krzyczała reklama, krzyczał flakon i krzyczał zapach. I teraz perfum, które krzyczą, jest całkiem sporo. Od powiedzmy właśnie takich, one są ładne, harmonijne, ciepłe i otulające, ale one się wybijają poprzez inne perfumy. Jeśli gdzieś pójdziecie do jakiegoś miejsca, gdzie jest dużo ludzi, to one się przebiją przez tłum innych perfum. Organza od Givenchy czy Must Cartiera, który krzyczy na ten sposób staroświecki, tą retronutą głowy i powiedzmy takim ciepłym, zmysłowym, to znaczy pytanie, co kto uważa za zmysłowe. Ciepło otulającym, nuta orientalna, w której nie ma nic drażniącego. Perfumami krzyczącymi na pewno jest Crystal Noir, Versace czy Hypnotic Poison. To są takie bardzo, bardzo wyraziste perfumy, ale także moi ulubieńcy. My Burberry Black. Bardzo długo te perfumy nosiłam, wręcz je uwielbiałam, potem mi się znudziły, nawet trochę mi zaczęły przeszkadzać. Dziwne, ale nie przeszkadzają mi te zapachy, które są już ze mną bardzo, bardzo długo. Perfumami klasycznymi, które moim zdaniem krzyczą, to są te perfumy. Testuję, testuję, ciągle nie mogę się do nich przekonać. Nie wiem, za dużo nut animalnych, jak dla mnie. Chociaż powiem Wam, że to nie znaczy, że tam są składniki animalne. Lilia tak pachnie w taki sposób bardzo, bardzo wyrazisty. No na pewno bardzo często krzyczą flakony, poza zawartością. No na przykład Aura krzyczała, jak się weszło po premierze do perfumerii, gdzie stała powiedzmy ta piramidka ułożona z flakonów Aury, no to rzeczywiście to chyba u nas była w lutym premiera, to wiem, że dla wielu był to szok nawet dla pań sprzedających, bo pamiętam, że pytałam, chciałam się czegoś dowiedzieć o tych perfumach. One były takie troszeczkę, miałam wrażenie, że same nie wiedziały, co powiedzieć, poza jakimiś hasłami reklamowymi. No słuchajcie, te na pewno krzyczą flakoniki, to Celebryckie perfumy generalnie z natury. Beyoncé, Rihanna ma takie perfumy bardzo, bardzo wyraziste. To jest flakonik, który mówi donośnym głosem, może nie wrzeszczy. Teraz powiedzcie właśnie sami, które z tych flakonów waszym zdaniem krzyczą, a które nie. Czy taki, no ten gorsecik to już od ćwierć wieku już właściwie można powiedzieć krzyczy, ale mam wielką sympatię dla tejże produkcji, kreacji. Czy tak, oto Nicki Minaj. No, to tyle z flakoników krzyczących i perfum krzyczących. Tak, to była moja propozycja perfum, które mówią w sposób donośny albo krzyczą. Jeśli możecie coś dorzucić do tego spisu i macie takie perfumy, które krzyczą, to od razu powiedzcie, czy wam ten krzyk bardzo przeszkadza. I może jakieś zastosowalibyście inne określenie, to chętnie tego posłucham, tylko dajcie znać w formie komentarza. Dziękuję za uwagę, życzę Wam wszystkiego pachnącego. Od czasu do czasu pachnącego donośniejszym głosem. Pa, pa!